Nazywam się Adam Nurkiewicz, fotografuję sport. Wcześniej relacjonowałem zawody sportowe jako dziennikarz radiowy, telewizyjny i prasowy, aż trafiłem na swoją pasję, fotografię. Po pracy w telewizji trafiłem do gazety Przegląd Sportowy, trafiłem za biurko fotoedytora, gdzie miałem wybierać zdjęcia innych i to była moja pierwsza styczność zawodowa z fotografią sportową. Później dowiedziałem się, że mogę też oprócz tego, że wybieram zdjęcia, mogę te zdjęcia wykonywać. I wziąłem sobie to do serca i korzystając z tego, że miałem się od kogo uczyć, mogłem wybierać zdjęcia najlepszych, mogłem przeglądać to, co się dzieje w fotografii sportowej na świecie. Starałem się to na bieżąco wykorzystywać. Podpatrywać, robić, pytać się kolegów, czy robię dobrze, czy źle. Taka chyba jest najlepsza metoda do tego, żeby się samodoskonalić. Pierwszą moją przygodą z fotografią sportową było robienie zdjęć na Parc des Princes w Paryżu podczas meczu ligowego Ligi Francuskiej, kiedy wystąpiłem tam z Zenitem. Pamiętam, że w przerwie większość fotoreporterów francuskich do mnie podeszła sprawdzić, co to jest ten Zenit, ten popularny, legendarny wręcz aparat zza żelaznej kurtyny. Każda dyscyplina sportowa ma swoją specyfikę i swój sposób robienia zdjęć. Ale nawet w sporcie można znaleźć swoje nisze. Ja sobie znalazłem miejsce w lekkiej atletyce i w wioślarstwie. Tym dwóm dyscyplinom obecnie poświęcam najwięcej czasu i z tym są związane moje projekty. Fotografia sportowa jest taką samą dziedziną fotografii jak, jak każda inna, jak fotografowanie wydarzeń, polityki, przyrody. Także i tutaj należy na te same rzeczy zwracać uwagę, jak głębia ostrości, wieloplanowość. Dlatego zachęcam, jak fotografujemy sport, to żeby te zdjęcia nie były po prostu dokumentacją tego, że ktoś biegnie, skacze czy rzuca, tylko żeby w tych zdjęciach zawrzeć to, co się dzieje na, na arenach sportowych. Emocje, porażki, radości, rywalizacja. To jest to, o co chodzi w fotografii sportowej. Żeby zdjęcie sportowe było dobre, to musi spełniać te same, te same kryteria, czyli czysty kadr, w sensie, żeby rzeczy, które nie chcemy, żeby były na zdjęciu, to żeby tam się nie pojawiały. A jak nam się pojawią, to już w fazie obróbki, żebyśmy tak zdjęcie skadrowali, żeby tego nie było. Ja osobiście nie, nie lubię krzywych, krzywych zdjęć, czyli tych, które nie trzymają horyzontu. Zawsze może nam się ręka omsknąć, ale to zawsze możemy skorygować. Każda dyscyplina ma swoje reguły. Jeżeli się wybieram na mecz piłki nożnej, czy wybieram się na zawody lekkoatletyczne, to warto, żebym wiedział, jak te zawody przebiegają, gdzie mi wolno być, gdzie nie wolno.
O, to jest po pierwsze ważne dlatego, żeby nie przeszkadzać zawodnikom, po drugie ze względów bezpieczeństwa. Jak fotografuję rzut oszczepem, to trzeba stanąć tam, gdzie ten oszczep ci nie trafi. Przy fotografowaniu rzutu dyskiem, jeżeli fotografujemy tuż zza siatki, to należy sprawdzić, na ile ta siatka jest elastyczna, bo czasem ten dysk może wyskoczyć z ręki nie w tą stronę, w którą należy i uderza w siatkę. Jeżeli siatka jest na tyle elastyczna, że dochodzi do twojej twarzy, no to nie radzę tam stać. Także zawsze warto sobie miejsce pracy sprawdzić, czy, czy jest bezpieczne i czy jest atrakcyjne pod względem fotograficznym. Fotografuję Nikonami, Nikonami D trzy. Używam obiektywów ogniskowych od szesnastu do, do sześciuset milimetrów. Nie jestem niewolnikiem sprzętu. Dla mnie to, czym robię zdjęcia, nie jest aż tak ważne. Uważam, że dobre zdjęcie można zrobić jakimkolwiek aparatem. Trzeba mieć pomysł. Trzeba mieć pomysł na to, co chce się pokazać, jaką chce się historię opowiedzieć. Zawsze powtarzam, że to człowiek robi zdjęcia, a nie maszyna. Z dodatkowych akcesoriów rzadko używam lamp. Lampy są podczas zawodów sportowych niedozwolone. Z prostej przyczyny, bo przeszkadzają zawodnikom. Używam filtrów wtedy, kiedy chcę pokazać coś na długich czasach, a słońce to uniemożliwia. To zawsze warto mieć ze sobą szary filtr, który się przydaje. Oprócz tego, że warto zrobić zdjęcie, nazwijmy to typowe, biegacza w biegu, to na pewno warto pomyśleć, jak, jak pokazać to w sposób kompletnie nietypowy. Eksperymenty mogą też polegać na ciekawym punkcie widzenia. Ostatnio zamontowałem aparat fotograficzny na wiośle, które wysunąłem jak najdalej do wody, żeby pokazać wioślarzy, którzy wodują łódkę, ale od strony wody, żeby ta woda, która jest bardzo ważnym elementem tej dyscypliny, zagrała w pierwszym planie, żeby to nie było typowe zdjęcie wioślarza z pomostu, jak, jak woduje łódkę i odpływa na trening. Podczas pracy używam długich obiektywów, dwóch korpusów, komputera, to wszystko trzeba nosić. O to wszystko trzeba dbać, także to wszystko zawsze zamykam w walizce z kółkami, która po pierwsze chroni sprzęt, a po drugie odciąża mój kręgosłup, co w tej pracy jest bardzo ważne. Chodzi o to, żeby pokazać fotografię swoimi oczyma, ale też ze swoim pomysłem. W takich dyscyplinach jak lekka atletyka czy wioślarstwo, no czy wiele, wiele innych, jest miejsce na to, żeby zastosować odpowiedni obiektyw, znaleźć swoje miejsce, z którego chcemy zrobić zdjęcie. Jest miejsce dla fotografa. Poza tym takie dyscypliny jak, jak lekka atletyka czy wioślarstwo nie wymagają długich obiektywów. Można je pokazać krótszymi obiektywami, co zazwyczaj jest przeszkodą dla początkujących amatorów fotografii. Dlatego zachęcam wszystkich, którzy fotografują, żeby kierowali się na dyscypliny, nazwijmy to niszowe, ale pod względem fotograficznym o wiele ciekawsze.